Witajcie, z tej strony Dresik. Dzisiaj materiał dla Marzeny, która potrzebowała porady odnośnie zewnętrznych krain. E, tutaj moje podejście do tego jest bardzo proste i no niestety mało popularne zapewne. E, po pierwsze, po co gramy w zewnętrzne krainy? Co mamy z tego za korzyści, że gramy w zewnętrzne krainy i dlaczego to chcemy jak najdalej zachodzić? I tutaj wydaje mi się, że głównym to jest tylko nasze chcieństwo. To jest taki powód nadrzędny, bo nagrody, jakie my otrzymujemy za to, że zrobiliśmy sto pięćdziesiąty czy sto sześćdziesiąty poziom, są praktycznie, no, no nie wiem, no jak, jak je skomentować, ale no dobra, przejdźmy może tak. Ja mam skończone wszystkie. Dostałem ramkę. To jest moja nagroda, plus zrobiłem te wszystkie poziomy, więc mam wszystkie nagrody z poziomów pośrednich za zdobywanie poziomów. Koleżanka utknęła na którymś tam sto pięćdziesiątym czy sto pięćdziesiątym piątym. Każdy chce skończyć, no bo wtedy ma tak jakby odfajkowany checkpoint i zadanie wykonane, nie? I teraz zobaczcie. Całe te walki mają plus taki, że można je wielokrotnie powtarzać. Nie traci się żadnej energii, niczego. Można sobie próbować, ile się wle-, ile wlezie. Mamy trzech bossów. Każdy z nich ma jakąś tam swoją zdolność i odporność. E, ta nieszczęsna e, tkaczka e, myli mi się z... Nie będę mówił z czym. E, ma odporność na ataki magiczne i wręcz. Tutaj mamy bazę postaci z tym, co tych, co mogą atakować. Czyli wszystkie te, co strzelają. Nie, nie ma tam żadnych postaci, które tam biją z łapy. Proste i, i e, trudne zarazem. Mamy akurat ta postać u mnie zawsze pierwsza padał ten boss. Dlaczego? Bo mam zestaw e, bohaterów, praktycznie top pięć moich bohaterów i wszystkie mogą na tą postać atakować. Dante, Isaac, Sebastian, Marta i Żu. To była ekipa, którą to lałem. Jako peta brałem Kane'a, bo inne Albus na przykład nie za bardzo działał na tą postać, z tego co pamiętam. Co prawda Albus atakuje czystymi obrażeniami, ale wydaje mi się, że on się jakoś słabo ładował, bo moje postacie nie biły magią, tylko fizycznymi i, i dlatego nie działał dobrze. Brałem Kane'a, który przy tych wszystkich robaczkach, które się tworzą, pompował mi Dantego i było fajnie, pięknie.
Dante stał na froncie, z tyłu pomocnicy i, i szło mm, pięknie. Jeżeli nie masz Dantego, przykładowo, no to może masz Keirę. Jeżeli nie masz e, ani Keiry, ani Dantego, no to może tego Sebastiana, Isaaca trzeba zostawić. Żu, Sebastian i taki, taką czwórkę wziąć i nie wiem, tam jakiegoś Jeta do tyłu, czy jakiegoś, nie wiem, no, no coś trzeba mieć, tak? Albo Fafnira, albo no, no nie wiem, no jakąś piątkę musisz poskładać z tych najmocniejszych postaci, jakie masz. Jeżeli one padają na tym poziomie sto pięćdziesiątym powiedzmy, to moja porada jest, no powiedzmy mało popularna, ale prosta i jedyna, w mojej ocenie poprawna. To znaczy przyjdź do tej krainy za tydzień, za dwa, jak już wzmocnisz te postacie. Nie rozwijaj żadnej nowej, nie próbuj nic nowego. Wzmacniaj peta, wzmacniaj postacie, samo się to zrobi. To jest... Wiem, że nikt nie chce takiej porady, żeby poczekać, bo każdy chce mieć natychmiast już teraz, nie? Ale pokazywałem ostatnio, jaka ta gra jest długodystansowa. Tu nie ma żadnej idei, żeby zewnętrzne krainy kończyć w tym tygodniu. No chyba że marzysz o ramce albo nie wiem czym. Podobnie wygląda sprawa z kampanią. Ja to już nagrywam drugi raz filmik, bo no, poprzedni nie upublicznię, bo wyszedł za długi. <laughs> Miało być krótki filmik, na starcie powiedziałem krótki filmik, a wyszedł pół godziny. Tu pokazywałem to, że... O kurczę, nie rajd miałem dać. Tym ekipą O S H możecie robić wszystko, łącznie z Seymourem na końcu. Bierzecie i jak jest odpowiednio mocna ta kompozycja, odpowiednio mocne postacie, to zabijacie wszystko. Każdą, każdy z kampanii etap porobicie, tego porobicie. Wszystkie inne dacie radę. I naprawdę nie ma sensu gdzieś tam szukać jakichś kolejnych postaci, rozwijać tylko po to, żeby tam jakiś jeden fragmencik w grze zrobić, albo jakieś jedno zadanie w e, evencie, albo coś. Szkoda surowców. Pamiętajcie, widzieliście, ile jest skórek. Tak pokazywałem, pięćdziesiąt pięć tysięcy na jedną postać. Jak to rozpiżycie po pięciu innych postaciach, to tą jedną będziecie dłużej robili. Tak samo wygląda sytuacja z wszystkimi innymi postaciami, artefaktami, glifami, skórkami, wszystkim po kolei. Trzymajcie się jednej ekipy. Ta ekipa O S H, którą mam, yy, działa wszędzie. W tych, yy, jakbym się uparł, to prawdopodobnie nimi bym tak samo jeszcze ten yy, przygody pocisnął tym zestawem. Nie próbowałem, przyznam szczerze, ale mogę spróbować następnym razem, jak będę grał. Bo dzisiaj chyba już przygodę mam skończone.
Także jeżeli chodzi o same zewnętrzne krainy, naprawdę dobierajcie skład. Jeżeli coś jest odporne na ataki magiczne, ten delikwent, to bierzecie Albusa, który bije e, czystymi obrażeniami. Macie tego delikwenta odpornego na obrażenia fizyczne, no to bierzecie Albusa, który go bije czystymi obrażeniami. Macie tego delikwenta, który jest odporny na e, ataki magiczne i wręcz. To ja to, ja to robiłem e, Kane'em, ale tutaj Albus chyba też działał. Na którymś pamiętam, e, to chyba na tym, na tej tkaczce ten Albus słabo, słabo mu to szło. I lepiej się spisywał Kane. Ale gdzieś na którymś, zwróćcie uwagę, ja nie, nie powiem wam teraz, bo nie pamiętam, ale jak wchodzicie później po bitwie, wchodzicie w te trendlogi, to zobaczcie sobie, gdzieś tam obrażenia zero zadaje w którymś z tych, tych Albus, jak weźmiecie. Albo jakieś takie liche, bo on się nie ładuje. Już nie pamiętam, prze-, przepraszam was, ale tam ze dwa miesiące temu skończyłem ten ostatni rozdział i jakoś na, na tym sta-, stanąłem. E, zobaczcie, w tej, na tym delikwencie przykładowo on chyba mnie najbardziej denerwował, bo on tak jeździł prawo-lewo. Tutaj praktycznie całego bossa zrobiłem combo Dorian, Heidi, Celeste, Arachne i Amira. Amira padała, Arachne też tam pewno niewiele zadawała, ale Heidi z Dorianem i z Celeste zostawali do końca. No i sekretem wygrania tych walk było to, żeby Heidi unikała. Jak siądzie unik, nie zginie. Dorian ginął, dawał tylko aurę, a Heidi biła Celeste. I cały po-, poziom porobiony. Zobacz, nie mam tutaj żadnych innych postaci. Nie mam, nie wiem, Heliosów, Astro, Oriona nie mam, Mojo. No to wszystko to są, nawet te nie mam rozwiniętej. Wszystko było Dorian średniej jakości i, i Heidi. Dorian jest specyficzną postacią, która y, musi mieć sto trzydziesty poziom i rozwinięty ostatni skill. Po to się bierze Doriana, żeby dawał aurę wampiryzmu całej drużynie. I on nawet jak padnie, to ta aura dalej działa. Dlatego na przykład do, te, do tego tutaj jest polecana. Tyle tylko, że jak ten boss przejeżdża w lewo, czy przejeżdża w prawo, to przerzuca wam postacie, one się przesuwają. No i ta aura Doriana nie zawsze obejmuje te postacie, no i nie zawsze się leczą. Ale do porobienia, jak pokazuję przykład. No i ostatni z tych, no to tutaj główne dla mnie e, Głównym był Iris, Nebula, one stały z tyłu, z przodu stał Rufus, Andvari, Corvus. Potem jeszcze wymieniałem na Morrigana, ale jakbyście mieli Jaśminę, to to jest kapitalna postać na tego bossa, ona go strasznie zjadała. Tylko że u mnie to on pacnął dwa razy tymi dwoma rękami i moja Jaśmina leżała. Próbowałem to jakoś tam reanimować, coś tam jej podnosić glify, coś tam tego, straciłem trochę surowców. Eee, do jakiegoś sto pięćdziesiątego poziomu to jeszcze chyba dawała radę, potem już ją zabijał na dwa strzały. Więc mocny pet plus postacie i z czasem się to zrobi. Nie polecam Marzeno from Poland, żebyś rozwijał jakieś dodatkowe postacie. Po prostu wzmocnij to, co masz i się samo to zrobi. I ta tkaczka padnie. Jak nie masz Dantego, to padnie od wszystkiego innego. Tak samo jak cała kampania pada od jednej kombinacji, nie trzeba nic więcej rozwijać. Tak samo padną te zewnętrzne krainy. Ja tylko robiłem taki myk, że jak jest event, otwierałem te skrzynki po dziewięćdziesiąt, a potem dopiero walkę robiłem. Bo wtedy na nowo e, pierwsza jest gratisowa i na nowo skrzynki po dziewięćdziesiąt się otwiera. Więc ten, ten sposób mniej wydawałem szmaragdów, żeby tyle samo skrzynek otworzyć. I od cała filozofia z tymi zewnętrznymi krainami po mojemu. Poczekajcie, zrobicie z czasem, też dostaniecie taką ramkę. Jeżeli <laughs> dla ramki to gracie. Innych korzyści to praktycznie nie widzę. Tam jakieś dzienne te monety, no to tam są jakieś tam, nie wiem, naście więcej za otwieranie tej darmowej skrzynki. Nie jest to jakieś tam warte angażowania czasu, ani tym bardziej pieniędzy, nie? Więc po mojemu poczekaj chwilkę, za tydzień zaatakuj, za dwa tygodnie zaatakuj. Nie spinaj się, to nie jest... To, to nic nie zmienia w grze. To jest taki element, który tylko, to po mojemu, to jest tylko taki element, który tylko w trakcie eventów pomaga wyciągać szmaragdy z ludzi. Bo otwierasz tych, ileś tam otwórz w tych zewnętrznych krainach i ileś, ileś osób, co to otwiera. Te siedemdziesiąt skórek, pięćdziesiąt skórek, wiecie, że to nic nie zmienia. Przy pięćdziesięciu pięciu tysiącach, co potrzeba na jedną skórkę jednej postaci, to te pięćdziesiąt siedemdziesiąt, co otworzycie za dnia, no naprawdę, no nawet jeżeli byście to przemnożyli razy sto dni, to macie pięć tysięcy. No to, to byście musieli razy tysiąc dni, żeby mieć pięćdziesiąt tysięcy. tysiąc dni to są trzy lata grania, dzień w dzień. No to jedna skórka jednej postaci, to już do tego za trzy lata to tych postaci to tu będzie jeszcze ze dwadzieścia więcej, nie?
No, to takie jest moje podejście, taki jest mój punkt widzenia, tak sprawa wygląda z zewnętrznymi krainami. Przez to, że można powtarzać te bitwy, to sprawdzajcie sobie z innym petem. Tu brałem Kane'a, tam brałem Albusa. Im mocniejszy, tym lepiej. Postacie, te co macie maksymalne, możecie próbować jeszcze właśnie takich niskobudżetowych, typu właśnie Dorian. Jeżeli macie, nie patrzcie na łączną ilość punktów w składzie, co tam nazbieracie, tylko patrzcie na to, żeby to, że tak powiem, miała szansę taką pozycję działać, tak? W niektórych przypadkach takie rozwiązanie będzie się lepiej sprawdzało jak takie. Tyle z mojej strony. Dzięki za komentarz. No i powodzenia Ci życzę w tych krainach. Pamiętaj, porady Dresika. Tutaj podbiegi nic nie zmieniają. Tu, tu macie taką, jak nie wiem, byście z Zakopanego nad morze mieli trasę. Jak podbiegniecie do zakrętu, to nic nie zmieni, tyle tylko, że zadyszki możecie złapać. I tutaj jest to samo, nie ma co przyspieszać na siłę. Gra da. Jak gra nie da, to widzicie, że kupić się wszystkiego w tej grze nie da. Bo widzicie, jakie są ceny. Więc ta gra musi wam powoli pewne rzeczy dostarczać. Musicie się nauczyć tego, żeby czerpać z niej po kolei, systematycznie, małą łyżeczką, powolutku, tupu tup, ale żeby wpływało. Jak będziecie chcieli się mocno najeść, naszarpać, no to ech, nie tędy droga, o, żeby już uniknąć dalszych porównań do czegokolwiek. Dobra, trzymajcie się ciepło, miłej niedzieli życzę i do usłyszonka. Hejka.